Wszystkie kobiety wspiera marka biżuteryjna Yes, partner podcastu.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast. Dzień dobry, dobry wieczór. To jest podcast Wysokich Obcasów. Empatia to słowo w kontekście zarządzania od lat zyskuje popularność. Na Zachodzie empatyczny sposób zarządzania odkryto na długo przed pandemią, stwierdzając, że to on będzie umiejętnością dobrego szefa cztery zero. Umiejętnością, bo empatii w pracy podobno można się nauczyć. Zyskuje popularność, bo podobno odpowiada na potrzeby pokolenia, które zaczyna przygodę z rynkiem pracy. O empatię w kontekście zarządzania będę dzisiaj pytać Sylwię Królikowską, psycholożkę, trenerkę i supernianię liderów. Nazywam się Kamila Halińczak, zapraszam Państwa na podcast. Wysokie Obcasy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A jednak są szefowie, którzy do empatii podchodzą z taką rezerwą. Oczywiście nie mówią o tym oficjalnie, ale pamiętam, jak w czasie pewnego spotkania, na którym obecni byli właśnie menadżerowie średniego i wyższego szczebla, usłyszałam w kuluarach, że no tak, teraz zamiast pracować będziemy próbowali zrozumieć, jak się czują nasi pracownicy. Jak to jest z tą empatią i czy my aby na pewno dobrze rozumiemy, o co chodzi w tym empatycznym sposobie zarządzania?
Myślę, że właśnie po pierwsze nie do końca rozumiemy, czym jest empatyczne przywództwo, a po drugie tej empatii się po prostu boimy. Boimy, bo nie rozumiemy, nie wiemy, nie wiemy, czy sobie poradzimy z emocjami drugiej strony. No bo jeżeli na przykład zapytam się pracownika, co się dzieje, widzę, że chodzisz jakiś smutny, widzę, że się nie pojawiasz na spotkaniach, może mniej się odzywasz, co się dzieje? I teraz co w momencie, w którym ten pracownik na przykład powie, no masz rację, mam trudny okres, dziecko mi choruje, albo nie wiem, rozstaję się z partnerem. I bardzo wielu szefów obawia się, że oni nie będą wiedzieli, w jaki sposób pomóc temu pracownikowi. Ja zawsze powtarzam jedną rzecz, naszą rolą jest zauważyć, że jest jakieś wyzwanie z pracownikiem, a nie je rozwiązywać. Bo nawet gdybyśmy byli psychologami, to nie powinniśmy terapeutyzować naszych pracowników. I to, co jest ważne, to to, że jeżeli pracownik zgłasza nam właśnie jakąś trudność, czy nawet osobistą, rodzinną, czy po prostu emocjonalną, to bardzo często wystarczy zapytać, czego potrzebujesz, co ja jako twój przełożony, czyli w tej relacji zawodowej mogę dla ciebie zrobić. I to jest chyba najważniejsze, co ja bym chciała, żebyśmy wiedzieli a propos empatii, że to nie oznacza, że ty masz rozwiązywać ten problem pracownika, tylko zapytać go, czego ode mnie potrzebujesz, co ja mogę dla ciebie zrobić, żebyś faktycznie poczuł, że masz ode mnie to wsparcie.
Ale co możemy zaoferować w ramach tego wsparcia? Czy jeżeli ja, powiedzmy, jako team liderka, jako menadżerka usłyszę, że tak, mam trudny okres, choruje mi dziecko, rozstaję się z partnerem, mam jakieś, no nie wiem, trudności z obszaru osobistego, bo rozumiem, że w większości przypadków to prawdopodobnie to będzie po nas widać w pracy.
To czy ja, aby na pewno jako menedżerka mam narzędzia, aby pomóc temu pracownikowi? To znaczy, czy ja mogę zaoferować, nie wiem, mu urlop? Czy to jest właśnie takie działanie, jakiego on mógłby ode mnie oczekiwać?
No oczywiście, to znaczy pytanie, czy od razu oferować urlop. Czasami może wystarczy nawet reorganizacja pracy, czyli może są jakieś zadania, które są wyjątkowo trudne, na przykład emocjonalnie dla pracownika, czyli pracownik kontaktuje się z klientem, który jest wyjątkowo, mówiąc kolokwialnie, upierdliwy. Ja na przykład mówię, słuchaj, ja już nie mam siły psychicznie jeszcze z tym człowiekiem tutaj walczyć. Czy ja na jakiś okres, póki nie uporządkuję sobie tej sytuacji osobistej, mogę oddać tego trudnego klienta komuś innemu? I to już będzie wsparcie. Albo właśnie może potrzebuję jednego, dwóch dni wolnego, albo może potrzebuję bardziej elastycznego stylu pracy, czyli może ja nie muszę sztywno od tej dziewiątej do siedemnastej, tylko może ja mogę mieć w międzyczasie na przykład dwugodzinną przerwę, żeby skoczyć na przykład do terapeuty, czy w jakiś sposób zająć się dzieckiem. Moim zdaniem pracodawca, szefowie mają mnóstwo narzędzi takich właśnie pracowych, które mogą być bardzo realnym wsparciem emocjonalnym dla pracowników.
Ale mam wrażenie, że poruszyła też Pani bardzo istotną kwestię. Przełożyła Pani ten środek ciężkości w pewnym momencie trochę na tego pracownika, który zna swoje potrzeby i ograniczenia i przychodzi i prosi o pomoc. To znaczy mówi, czy mógłbym na jakiś czas zostać odsunięty, zostać odsunięta od tego klienta, który jest, jak powiedziałyśmy, upierdliwy. Mam wrażenie, że to jest ogromna też sztuka, zdiagnozować, że no mogę sobie nie tyle nie poradzić, ale sprawia mi trudność radzenie sobie z moją trudną sytuacją, jak powiedziałyśmy, w życiu osobistym i łączenie tego z pracą z klientem na najwyższych obrotach.
Tutaj moim zdaniem przede wszystkim, ja zawsze mówię, jedna ręka nie klaszcze. To znaczy jedna ręka to jest szef, a druga ręka to jest pracownik. I jedna ręka nie klaszcze. My tutaj musimy działać razem. To znaczy ja jako przełożona muszę zaobserwować. Znaczy muszę zaobserwować, że na przykład pracownik tak, jak mamy spotkania online, coraz częściej wyłączona kamera, nie odzywa się. Widzę, że ta komunikacja jest słabsza. Kiedy robimy takie spotkania jeden na jeden, to na przykład mniej mówi, albo na spotkaniach zespołowych w ogóle się nie odzywa. I to jest moment, w którym ja biorę tego pracownika i mówię, słuchaj Kasiu, zauważyłam ostatnio mniejszą aktywność z twojej strony, a pamiętam, że ona była duża. Masz wyłączoną kamerę, nie odzywasz się, coraz mniej aktywnie uczestniczysz w spotkaniach zespołowych. Martwi mnie to, ja się niepokoję, bo to jest takie niestandardowe dla ciebie zachowanie. Co się dzieje? No i teraz uwaga, teraz jest piłeczka po stronie pracownika. Czy on się otworzy, czy on się nie otworzy. On się otworzy, jeżeli ma dobre doświadczenie, czyli jeżeli nie jest na przykład wyśmiany. Czyli jak się kiedyś otworzył i powiedział, no kurczę, faktycznie wiesz, no mam trudną sytuację, dzieciak mi choruje, z partnerem się kłócę, to że ten szef powiedział, a okej, to dobrze, że o tym mówisz, bo ja nie byłam tego świadoma. No to jasne, to zastanówmy się, jak być dla ciebie wsparciem, a nie szef, który na przykład powie, oj tam, oj tam, każdy niesie swój krzyż, tak? Takie rzeczy nie mogą mieć wpływu na naszą pracę. Czyli jeżeli do tej pory udało nam się zbudować dobre, otwarte, pełne szacunku relacje z pracownikiem, to on w takiej sytuacji też się otworzy. Natomiast jeżeli obśmiewaliśmy, w jakiś sposób deprecjonowaliśmy te jego trudności, no to on się teraz nie otworzy, po prostu.
Mhm, rozumiem.
Powiedziała Pani, że boimy się tej empatii w pracy, bo jej trochę nie rozumiemy, trochę boimy się reagować. To po pierwsze, jak menadżer, przed którym pracownik się otwiera, powinien zareagować, żeby właśnie było dobrze?
Mhm. Pierwsza rzecz, którą chciałabym powiedzieć, ona może będzie trochę kontrowersyjna, ale chciałabym, żebyście Państwo się dobrze nad tym zastanowili, bo my nie do końca dobrze rozumiemy, czym jest empatia. Zobaczcie, że od małego tłuczono nam do głów, że traktuj innych tak, jak sam chciałbyś być traktowany. No tylko ci inni nie są mną, bo każdy z nas jest inny. Nie ma dwóch ludzi o takim samym materiale genetycznym, każdy z nas jest inny. Czyli ja nie powinnam traktować innych tak, jak ja bym chciała być traktowana, no bo oni nie są mną. I teraz uwaga, moim zdaniem to powinno być tak. Traktuj innych tak, jak oni chcieliby być traktowani, bo to jest prawdziwa empatia. Bo definicja empatii jest taka, że empatia to jest umiejętność spoglądania na sytuację z perspektywy innej niż własna. Czyli ja się nie zastanawiam, jak ja bym się zachowała na twoim miejscu, tylko jak ty byś się zachował na moim miejscu. To jest empatia, czyli takie przejście z własnej perspektywy na inną. I to jest, myślę, bardzo ważne, żeby szef umiał podejść do pracownika i powiedzieć, słuchaj, ja ci mogę powiedzieć, co mnie by pomogło, co ja uważam, żeby się sprawdziło, natomiast ja wiem, że ty jesteś zupełnie inną osobą niż ja i powiedz mi proszę, czego potrzebujesz, co ja mogę dla ciebie zrobić, żeby ci się faktycznie dobrze pracowało i potem tego nie oceniać, nawet jeżeli tego nie rozumiemy, bo my czasami tego nie rozumiemy. Ja zawsze mówię, że nie musisz kogoś rozumieć, żeby szanować to, że on jest inny. I moim zdaniem ta empatia, ona się zaczyna od uszanowania odmienności i różnorodności, że ty możesz być inny niż ja i ja tego nie muszę rozumieć, ale wystarczy, że to uszanuję. I tutaj też ważna rzecz, którą chcę podkreślić, bo nam się często wydaje, że empatia polega na tym, że jak pracownik przyjdzie i powie, no ja mam taką trudną sytuację tam z mężem, z dzieckiem, z teściową, my powiemy, aha, aha, rozumiem. No dobrze, a jeżeli nie rozumiesz? A jeżeli nie rozumiesz, bo na przykład właśnie nie masz upierdliwej teściowej, to może lepiej nie mówić rozumiem, tylko może lepiej powiedzieć, mhm, widzę, że to jest dla ciebie trudne. Widzę, że to jest dla ciebie trudne. Jasne, powiedz mi proszę, czego ode mnie potrzebujesz. I to już jest empatia.
To jest to słynne zdanie, wiem, co czujesz.
No właśnie, to znaczy jeżeli wiesz, bo też masz trudne relacje z teściową, no to super. Tylko że ta rozmowa nie jest o tobie, tylko o tym człowieku. To też jest, myślę, pułapka, bo wiele osób jak słyszy na przykład, a mam trudne relacje z teściową. Ty, twoja teściowa, a moja jaka małpa. No tylko że ta rozmowa nie jest o tobie, tylko o tym człowieku, który się przed tobą otworzył.
Mhm. Zastanawiam się, czy nie jest też trochę tak, że skoro boimy się tej empatii, jak zostało już powiedziane, czy my się jej trochę nie boimy dlatego, że ona Nie wiem, czy dalej jest, ale był taki moment, kiedy uznawano ją trochę, klasyfikowano ją jako słabość.
Myślę, że może tak być. Tak, to znaczy empatia oznacza zauważenie emocji drugiej strony, no i właśnie współodczuwanie. Tu też jest ważne, żeby powiedzieć, że my empatię rozumiemy na dwóch poziomach. Pierwszy to jest taki poznawczy, a drugi to jest afektywny. I teraz poziom poznawczy to jest taki, kiedy ja rozumiem, co ty czujesz. I taką empatię bardzo często psychopaci mają, tak? Bo my mówimy, psychopata nie ma empatii. Nieprawda, psychopata może mieć empatię poznawczą, czyli jak on kogoś uderza kijem baseballowym, no to przecież on wie, że to boli, więc on ma tę empatię poznawczą, czyli on wie, co druga strona czuje. Ale bardzo często nie ma tej empatii afektywnej, czyli tego takiego, ja czuję, co ty czujesz. To jest taki moment, jak oglądacie państwo na przykład wystąpienie publiczne, ktoś prowadzi prezentację i się bardzo stresuje i wy widzicie, że on się stresuje i wy też się zaczynacie stresować, że on się stresuje. To to jest właśnie ta empatia afektywna, to znaczy ja czuję to, co ty czujesz. I teraz ja mam wrażenie, że my się trochę wstydzimy tego, że ja czuję to, co ty czujesz, bo my się w ogóle wstydzimy emocji, bo nam przez wiele lat tłumaczono, że emocje to jest słabość. No tylko jaka to jest słabość, skoro to jest tak naprawdę siła? Bo jeżeli ty nie jesteś w kontakcie ze swoimi emocjami, to one tobą rządzą. Ja lubię taką metaforę, że emocje to jest koń, umysł to jest woźnica, a wóz to jest ciało. No i kto powinien to prowadzić? Konie? No nie, <laughs> woźnica, ale on musi być świadom, że trzyma te lejce, tak? Często się nawet mówi hold your horses, tak? Trzymaj lejce, czyli bądź w kontakcie z tymi emocjami. No ale jeżeli ty je uważasz za słabość i je wypierasz, to ty nie będziesz z nimi w kontakcie i to one będą nad tobą górowały. To jest niesamowite, my się czasami zachwycamy, taki dominujący szef, taki, taki samiec alfa. A ja zawsze mówię, duże psy nie szczekają. Jeżeli idziesz po ulicy i widzisz Rottweilera i jakiegoś taką chihuahuę, z całym szacunkiem dla małych piesków, bo sama mam, no to który szczeka? No, no nie ten duży chihuahua. Ja zawsze mówię, jeżeli ty podnosisz głos na swoich pracowników, jeżeli ty musisz krzyczeć, to ty jesteś chihuahuą, która nie ma innych narzędzi. Duże psy nie szczekają. Hold your horses, trzymaj lejce, bądź w kontakcie z tymi emocjami, bo to jest twoja siła, a nie słabość.
No to nawet się mówi, że z punktu widzenia retoryki, w ogóle prowadzenia sporów, no jeżeli tracimy kontrolę, to podnosimy głos i tak naprawdę to już jest koniec rozmowy, no bo druga strona wygrała, może usiąść w zasadzie i założyć ręce i, i przeczekać.
Mhm.
Tę empatię przypisuje się kobietom. W ogóle jest trochę tak, że pewne cechy przypisujemy kobietom, pewne cechy przypisujemy mężczyznom. Dotyczy to również zarządzania. Ja mam z tym problem, proszę mi to wytłumaczyć, jak ja mam to traktować, no bo zauważyłam też, a prowadzę często rozmowy, wywiady, przepytuję tych menadżerów, przepytuję trenerów menadżerów, trenerów liderów i jak słyszę, że ta empatia jest kobieca, to wiem, że za chwilę też w sytuacji, kiedy samiec alfa, już lećmy stereotypami, straci kontrolę i po prostu będzie wiedział, że przegrywa, zaczyna przegrywać spór, w pewnym momencie mi powie, oj, bo tak, bo u ciebie to jest zbyt emocjonalne podejście do sprawy. I to zbyt emocjonalne Zaczęło być obelgą w pewnym sensie w kontekście zarządzania. I ja bym chciała, żebyśmy poukładały to, czy można mówić o tym, że któreś cechy są kobiece, któreś są męskie, czy empatia naprawdę jest kobieca i mężczyzna nie może zarządzać w sposób empatyczny i po wtóre, czy aby na pewno nie powinniśmy zacząć mówić, że to jest atut to zarządzanie empatyczne, atut i kropka.
Mhm. Dobrze, to teraz jeszcze raz wrócimy do tego, czym jest empatia. Jakie są podłoża empatii? I teraz dobrze nam będzie taką metaforą hardware-software. I teraz jeżeli chodzi o hardware, no to to jest pewna biologia, czyli struktury mózgowe. I wiemy już dzisiaj, ponieważ mamy dostęp do odpowiednich narzędzi, że ponad dziesięć struktur mózgowych odpowiada za empatię. I teraz bardzo ważna rzecz, na poziomie biologii my nie widzimy różnic między kobietami i mężczyznami. To znaczy to nie jest tak, że te męskie neurony marynowane w testosteronie w jakiś sposób nie są zdolne do odczuwania empatii. Na poziomie biologii to nie jest tak, że kobiety są z Wenus, a mężczyźni są z Marsa. To John Gray tą książką narobił tyle zamieszania, że naprawdę to <laughs> powinno trafić na listę ksiąg zakazanych, bo tak naprawdę z poziomu biologii nie ma różnic, jeżeli chodzi o te empatyczne struktury w mózgu. Drugą bardzo ważną rzeczą jest tak zwany software, czyli budowanie relacji od małego, czyli jaki styl przywiązania w dzieciństwie został nas nauczony, czy my doświadczyliśmy bezwarunkowej miłości, wsparcia i tak dalej. No i zarówno chłopcy, jak i dziewczynki mogli tego doświadczyć, tak? Czyli na poziomie i hardware'u, i software'u, i mężczyźni, i kobiety mają taki sam potencjał empatyczny, czyli mogą być tak samo empatyczni. Tylko teraz wchodzi trzeci element, tak zwane czynniki spustowe, czyli środowisko, czyli uwaga, kultura, jak my wychowujemy chłopców i jak my wychowujemy dziewczynki. I nie wiem, czy Państwo wiecie, że jak obserwujemy sobie badania, to w pierwszym półroczu życia, jak mamy niemowlę płci męskiej i niemowlę płci żeńskiej, mówię tutaj o biologię, to najczęściej to chłopcy, czyli niemowlaki płci męskiej są bardziej emocjonalne, czyli częściej płaczą, szybciej się frustrują, jak opiekun znika pola, z pola widzenia. Coś się dzieje w drugim półroczu życia. I Państwo wiecie, co się dzieje. Pojawia się kultura, która mówi chłopaki nie płaczą, trzymaj gardę i tak dalej. I teraz uwaga. Jak sobie analizujemy badania, to w tych badaniach faktycznie okazuje się, że kobiety są bardziej empatyczne, czyli właśnie szybciej, łatwiej zauważają emocje innych, adekwatnie reagują i tak dalej. Tylko uwaga, to nie wynika z biologii, że te nasze neurony marynowane w progesteronie sprawiają, że jesteśmy bardziej empatyczne. Nie, my po prostu byłyśmy tego bardziej uczone, byłyśmy zachęcane do tego, a chłopcy byli zachęcani do wypierania emocji. Czyli czy kobiety są bardziej empatyczne? Tak wychodzi, natomiast jest to kwestia kultury, a nie biologii. Czyli panowie, no jest nadzieja, jest dla was szansa. Możecie być cudownie empatyczni, bo z poziomu biologii niczego wam nie brakuje, wszystko jest z wami w porządku.
Jednak.
Jednak, tak, jak najbardziej. I też cieszę się, bo my tutaj mówimy o tym empatycznym przywództwie Ja myślę, że to nie jest taki modny trend, który minie. Ja myślę, że to jest konieczność. Kiedy obserwujemy te statystyki dotyczące zachorowań, jeżeli chodzi o takie wyzwania natury emocjonalnej czy wręcz psychicznej, to tutaj nie ma co udawać, że nie ma problemu, bo ten problem ewidentnie jest. My jesteśmy w momencie, gdy nagrywamy, jesteśmy drugi rok w pandemii i tak naprawdę ludzie realnie cierpią z tego powodu. I teraz udawanie, że nie ma problemu, deprecjonowanie, obśmiewanie, to jest styl, który sprawi, że zwłaszcza młodzi ludzie powiedzą, ja nie chcę pracować w takim środowisku, ja nie muszę, bo ja znajdę pracodawcę, który odniesie się do mnie z szacunkiem. On nie musi mnie rozumieć. Nawet ja nie chcę, żeby on ściemniał, że ja wiem, co ty czujesz. No bo jeżeli nigdy nie miałeś depresji, to ty nie mów, że ty wiesz, co czujesz. Powiesz, widzę, że jest ci ciężko. Widzę, że jest ci ciężko. Ja nie powiem, że wiem, co czuję, bo ja nigdy nie byłem w twojej sytuacji, też nigdy nie byłem tobą. Natomiast jestem tutaj, żeby być dla ciebie wsparciem. Powiedz proszę, co możemy zrobić. Jakie wsparcie możemy ci zaoferować?
No właśnie, czy nie jest trochę tak, że ta pandemia, która no spowodowała, że musieliśmy bardzo szybko się przełączyć w zasadzie z dnia na dzień i na pracę zdalną, a to spowodowało kolejne zmiany w naszym życiu, że ta pandemia przyspieszyła tak naprawdę zmiany, które miały szansę się wydarzyć w ciągu, no nie wiem, strzelam dekady, a wydarzyły się w chwilę. Mówię tutaj o tym, że wspomniane przez nas młodsze pokolenie weszło na rynek i ono oczekuje zupełnie innego traktowania przez szefów. Śmieję się, bo ze dwa tygodnie temu prowadziłam rozmowę z menedżerem bardzo dużej firmy międzynarodowej i on powiedział wprost, że to nie jest pokolenie, któremu uda się wmówić, że osiem godzin etat, oni muszą siedzieć i choćby nie wiem co, to siedzimy te osiem godzin. Że no oni nie, oni w ogóle rozumieją i wiedzą, że są w stanie wyrobić się z pracą szybciej i że to jest po prostu marnowanie czasu. I właśnie to jedna zmiana, którą prawdopodobnie wprowadzą bardzo szybko do naszego świata, a druga to znowu ten nacisk na zrozumienie. Ja pamiętam, że kilka lat temu przeczytałam o tym, że no, to był taki tekst niepochlebny w stosunku do milenialsów, bo wynikało z niego, że milenialsi to nie zostają chętnie po godzinach, bo oni o siedemnastej trzydzieści mają basen. Kolejna rzecz, która trochę zmienia ten środek ciężkości, ale zmienia go też w ten sposób, że oni właśnie oczekują tego, że będą traktowani ze zrozumieniem. Więc znowu wracamy do empatii.
Tak, jak najbardziej. To najmłodsze pokolenie milenialsi, a nawet postmilenialsi, czyli pokolenie Z urodzone po dziewięćdziesiątym piątym. Ja wiem, że to jest trudno zrozumieć, ale to jest pokolenie, które już weszło na rynek pracy, czyli pokolenie Z postmilenialsi. To jest pokolenie, które było wychowywane przez sfrustrowanych rodziców, którzy bardzo dużo pracowali, bardzo ciężko pracowali, a tak naprawdę potem nie mieli czasu i siły wykorzystywać tych pieniędzy. Każdy z nas zna ludzi, którzy pracują bardzo dużo, ale tak naprawdę jak przychodzi co do czego, to ja nie mam ani siły, ani czasu, żeby faktycznie te pieniądze wykorzystać na podróże, na, na realizowanie swoich pasji. I to jest pierwsze pokolenie, które mówi, my nie chcemy tak żyć. Ja wolę zarobić trochę mniej, ale o tej siedemnastej wyjść z pracy, iść faktycznie na basen, bo życie jest za krótkie. I to jest pierwsze pokolenie, które nie żyje po to, żeby pracować. Oni pracują po to, żeby żyć i oni chcą chwytać dzień. Szczerze, moim zdaniem powinniśmy się tego uczyć od tego najmłodszego pokolenia. Ja mam nastoletniego syna i ja się uczę od niego, bo ja sobie myślę, że faktycznie, kurczę, kiedy jak nie teraz. Więc moim zdaniem to jest coś, czego powinniśmy się nauczyć i też nie chcę mówić, nie wygramy z tym, bo ja nie chcę, żebyśmy z tym walczyli, tylko żebyśmy się właśnie zastanowili, jak my jako starsze pokolenie, również zarządzające tymi ludźmi, jak my się możemy od tego uczyć. No, ten trend czterodniowego tygodnia pracy albo w ogóle zamiast osiem sześć godzin. Szczerze, uważam, że to są wspaniałe trendy i ja jestem wdzięczna milenialsom i postmilenialsom, że w ogóle o tym rozmawiamy.
O właśnie, do tego tak naprawdę chciałam nawiązać i do tego zmierzałam, że my tak naprawdę powinniśmy być im za to wdzięczni, no bo okazało się, kiedy przełączyliśmy się na czterodniowy tydzień pracy, że nic się nie stało. Okazało się, że jak przełączyliśmy się na pracę zdalną z dnia na dzień, co w niektórych zawodach było nie do pomyślenia, na przykład w moim. Wiem, że są międzynarodowe firmy, które pracują w różnych strefach czasowych i tak dalej, i tak dalej. Jasne, oni zawsze pracowali zdalnie. W dziennikarstwie tak nie było, nie wolno było pracować zdalnie. I nagle okazało się, że my się przełączyliśmy na pracę zdalną, przestaliśmy chodzić na te wszystkie spotkania i nic się nie stało. Mało tego, osiągnęliśmy dużo lepsze wyniki w tym pierwszym momencie, to znaczy wiosną, latem dwa tysiące dwudziestego roku, bo mogliśmy samodzielnie zarządzać czasem, to znaczy dopasować system pracy do potrzeb i możliwości naszego organizmu, więc okazuje się, że faktycznie chyba powinniśmy czytać sygnały płynące od tej młodszej grupy wiekowej.
Dokładnie i również nie śmiejmy się z tego empatycznego przywództwa, no bo szczerze, któż z nas nie chciałby mieć wyrozumiałego, pełnego szacunku szefa, a nie szefa, który stosuje, to Jacek Santorski kiedyś powiedział, folwarczny styl zarządzania, czyli taki pan na włościach z batem, a chłop pańszczyźniany wyrabia swoje, tak? I mój mąż z zawodu jest dyrektorem. Młode pokolenie powiedziało, my nie chcemy tak pracować, tak? To, że ja przychodzę i wykonuję pracę, to nie znaczy, że ty masz prawo traktować mnie jak popychadło. I to jest dla mnie niesamowite, bo również starsze pokolenie coraz częściej mówi, ojej, to tak można, że szef na mnie nie krzyczy, że ja jestem szanowany i to młode pokolenie nas tego nauczyło i moim zdaniem to jest również coś, za co powinniśmy być im wdzięczni.
Nieprawdopodobnie zmienia się ten styl zarządzania. Jak sobie myślę stereotypowo o szefie w polskiej korporacji jeszcze lat dziewięćdziesiątych, otoczonym wianuszkiem sekretarek, do którego nie wolno wejść, który właśnie pokrzykuje. Jak pani teraz o tym mówi, że nie chce, żeby szef na mnie krzyczał, wydaje nam się to takie oczywiste. Rozmawiamy o nadużyciach, o różnych zachowaniach, które są karygodne, które już obecnie są karane, o mobbingu. Natomiast to się wszystko zmieniło w tak krótkim czasie. Dokonaliśmy jakiejś naprawdę sporej zmiany.
No dokładnie, dlatego też, że okazało się, że faktycznie coraz mniej tych pracowników mamy. Mówiło się o rynku pracownika, są takie branże, na przykład I T, gdzie my, proszę wybaczyć, ale robimy czasami rekrutację na lusterko, znaczy oddycha, więc nadaje się, bo tak bardzo potrzebujemy pracowników, więc coraz więcej pracodawców wie, że nie może sobie pozwolić na pewne karygodne zachowania, ale to też wiąże się z pewnym wyzwaniem, o którym moim zdaniem warto wspomnieć, bo coraz częściej przychodzą szefowie i mówią: Sylwia, to jak budować autorytet? No bo nie siłą, no bo nie siłą. No może niekoniecznie wiedzą, bo ci ludzie potrafią szybciej niż ja odnajdywać informacje w sieci, no bo dzisiaj tak naprawdę informacji jest mnóstwo i znaleźć informacje to jest żadna sztuka, czyli nie wiedzą, nie siłą, to czym ja mam budować ten autorytet? I ja zawsze odpowiadam, twoją spójnością i autentycznością i tym, że przychodzisz do tych ludzi i na przykład masz odwagę powiedzieć, słuchajcie, ja też nie wiem, tak? Też pierwszy raz jestem w takiej sytuacji, ale wiecie co? Musi być jakieś wyjście. I uwaga, ta energia. Ja mam wrażenie, że coraz częściej młodzi ludzie przychodzą do nas nie po rozwiązanie, bo oni sobie to rozwiązanie sami znajdą w sieci. Oni przychodzą do nas po energię. Oni przychodzą usłyszeć, jak to mówi Richard Branson, screw it, let's do it. Tak? Czyli dobra, dajemy, lecimy. Mamy w sobie wszystko, co trzeba, żeby znaleźć to rozwiązanie. To, że go jeszcze dzisiaj nie znamy, to nie znaczy, że ono nie istnieje. Czyli słuchajcie, usiądźmy, rozpulchnijmy się poznawczo i to rozwiązanie przyjdzie. Tak się buduje dzisiaj autorytet. Przez energię, przez pozytywne nastawienie, przez proaktywność, przez spójność, przez autentyczność, a nie przez krzyk i strach.
Przez wiarygodność, prawda?
Dokładnie.
Przedstawiłam panią jako supernianię liderów, między innymi oczywiście. Za co lider może trafić u pani na karnego jeżyka, że się tak odniosę do tej nomenklatury, którą znamy z programu Superniania, gdzie no, trenowano w cudzysłowie dużym nie liderów, a dzieci.
Chyba za nieświadomość, najczęściej za nieświadomość. To znaczy oni, ja zawsze mówię, że ten odsetek psychopatów w społeczeństwie jest niższy niż nam się wydaje, to będzie dobra wiadomość, uwaga, psychopatów w społeczeństwie jest mniej niż jeden procent. No dobrze, może na tych najwyższych szczeblach władzy to tam do pięciu procent, ale to jest ciągle bardzo mały odsetek i większość ludzi tak naprawdę ma trudność z zarządzaniem i pracownicy skarżą się na nich, nie dlatego, że są właśnie psychopatami, bo to może mi się zdarzyło w mojej karierze przez dwadzieścia lat kilka takich osób spotkać, natomiast najczęściej oni nie wiedzą, to znaczy nikt ich nie nauczył bycia liderem. Oni nieśli przez życie złe wzorce, właśnie takie pańszczyźniany, folwarczny styl zarządzania i nikt im nie powiedział, że to nie trzeba krzyczeć, że można porozmawiać, że wcale nie utracisz autorytetu, jak powiesz, że też czegoś nie wiesz. I to jest dla mnie niesamowite, że oni często siedzą, siedzimy na spotkaniu, rozmawiamy i oni często mówią, ojej, to ja tak mogę? Ale, ale to nie sprawi, że oni, nie wiem, będą uważali, że ja nie jestem szefem? Ja mówię, oczywiście, że nie, przecież uszanuj tych ludzi i zobaczysz, że ten szacunek do ciebie wróci. Więc ja mam wrażenie, że to jest najczęściej nie tyle właśnie brak dobrej woli, tylko gdzieś tam brak wiedzy. Jak często mówimy o brzytwie Ockhama, czyli nie ma co mnożyć bytów ponad potrzebę, to ja jeszcze proponuję taką brzytwę Hanlona. Nie ma co tłumaczyć złymi intencjami zachowania, które można wytłumaczyć zwykłą bezmyślnością. I ja to bardzo często obserwuję.
Wspominamy o tym, że jesteśmy po dwóch latach pandemii. Miejmy nadzieję, że kończy się ten czas raz na zawsze. Ale to był też taki czas, który w związku z tym, że szybko i boleśnie nas doświadczył, spowodował, że no zaczęliśmy się zastanawiać nad różnymi rzeczami, przewartościowywać sobie swój świat. Czy w kontekście zarządzania, prowadzenia zespołu, leadershipu, tak zwanego pięknym polskim słowem, wskazałaby Pani jakąś szczególną zdobycz tych ostatnich dwóch lat?
Tak, to, że w końcu zaczęliśmy poważnie mówić o empatii i że w końcu zaczęliśmy poważnie mówić o zaufaniu i to, że chyba na nowo wrócił temat charyzmy, bo przez chwilę on był zapomniany, to był taki trend modny w latach dziewięćdziesiątych. Natomiast w stabilnej rzeczywistości my nie potrzebujemy charyzmatycznych liderów, my potrzebujemy dobrych zarządców, którzy rozdzielą zadania, monitoring, kontrola i lecimy dalej. Natomiast w tej takiej bardzo niestabilnej rzeczywistości my potrzebujemy charyzmatycznych liderów. A charyzmatyczny lider to nie jest taki, który pierwszy dociera do celu, tylko taki, który potrafi do tego celu doprowadzić jak największą liczbę osób, nie stosując tych takich technik kija i marchewki. Tylko tak potrafi zainspirować i tak potrafi wzniecić ten wewnętrzny ogień, że ludzie idą, bo w czasach pandemii pracy głównie zdalnej ja nie mam takich narzędzi kontroli. No przecież ja nie poproszę ludzi, żeby się wgrali na ośmiogodzinne spotkanie i ja będę tutaj czujne oko Saurona przez kamerę obserwowała, czy ktoś pracuje, czy jednak nastawił pranie, czy ugotował obiad. Tam musi być zaufanie i tam musi być mój wewnętrzny autorytet, moja charyzma, za którą ludzie pójdą, bo ja nie będę w stanie przykontrolować tego zewnętrznie. To musi iść, iść wewnętrznie.
Bardzo dziękuję za to podsumowanie. Myślę, że to piękna puenta. A już w ogóle zamykając to do jednego zdania, podkreślmy raz jeszcze, że empatia jest siłą. Empatii bać się nie należy. <laughs>
Zdecydowanie jest tym, co nam rozwinie naszą organizację, nas samych, naszych ludzi i powiem to bez kozery, wzniesie nas na wyższy poziom.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy poniedziałek.
Wszystkie kobiety wspiera marka biżuteryjna Yes, partner podcastu.